Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tej Maria powiedziała: Wielbi dusa moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo pojrzał na niskość służebnicy swojej, bo błogosławić mnie będą od tela syćkie pokolenia. Bo wielkie rzeczy zrobił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. A swoje miłosierdzie na pokolenia zachowuje dla tych, co się Go boją. On pokazuje siłę swojej ręki, łosproso ludzi pysnych, tym, co się w sercach namyślują. Zwróco władców z tronu, a wywyższo pokornych. Głodnych darzy dobrami, a bogatych z nicym odprawio. Ujął się za sługą swoim Izraelem, pomny na miłosierdzie swoje, jako obiecał naszym ojcom, na rzec Abrahama i jego potomstwa na wieki. Maria ostała u niej koło trzech miesięcy, potem się wróciła do domu.
Magnifikat Maryi to uwielbienie i dziękczynienie. Najpierw Maryja składa je w swoim imieniu, ale zaraz potem w imieniu ubogich, uciśnionych, poniżonych, głodnych i wszystkich, którzy w Bogu znajdują Zbawiciela. Przestrzega przed pychą, wynoszeniem się ponad innych i nierozumnym bogaceniem się. Pochwala natomiast postawę ufności i zdania się na miłosierdzie Boga. W tym hymnie Magnificat Maryja wysławia Boże miłosierdzie. A Boże miłosierdzie to bezgraniczna dobroć, życzliwość, miłość, wieczna gotowość do przebaczania i zbawiania tego, kto zwraca się do Niego z sercem otwartym i skruszonym. On jest Bogiem bardzo bliskim człowieka. Jest bardzo zatroskany o tych, którzy się Go boją. Panie Boże, okaż się w moim życiu zwycięzcą wszelkiego zła. Przed Tobą nie może ostać się żadna ludzka potęga. Chcę do Ciebie zwracać się z wielką ufnością i miłością, że zostanę wysłuchany.